Witamy Państwa serdecznie. Nie będę ukrywał, że trochę czekałem na ten mecz. Miejmy nadzieję, że poziom widowiska nie zawiedzie i będzie o czym rozmawiać. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Cieszymy się, że to nam przypada przyjemność komentowania dziś dla Państwa tego meczu. To spotkanie to dla wszystkich kibiców niemała gratka, ponieważ te drużyny przyzwyczaiły nas do efektownych starć. Biorąc pod uwagę renomę obu drużyn, możemy mieć wysokie oczekiwania.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
A tak prezentuje się skład drużyny Raptors. Zespół zagrał ustawieniem jeden cztery pięć jeden, ale w ofensywnym wariancie. Graham Hansen? Gol? Nie, jednak gola nie ma. Odgwizdany spalony.
No tak, decyzja prawidłowa, choć na pierwszy rzut oka wszystko wydawało się zgodne z przepisami. Niewiele zabrakło.
Ależ teraz piękne podanie górą, uwaga! I ten atak bez efektów, choć gdyby nieskuteczny odbiór, byłoby gorąco. To się nazywa ciąg na bramkę, to pachnie groźną akcją. Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Broni, lecz to nie koniec akcji. Trzeba było się teraz wykazać, bo to uderzenie mogło mu sprawić pewne problemy.
Widać, że nie obija się na treningach. Pewne rzucenie się do boku i niebezpieczeństwo zażegnane.
Uderza na bramkę. Kapitalny blok, było groźnie. Bardzo dobrze teraz, pewne wejście. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. I mamy gola Roberta Lewandowskiego. Czapki z głów. Chętnie jeszcze raz zobaczę ten strzał w powtórce.
Widzimy na powtórce, jak silny był tak naprawdę ten strzał. Nawet gdyby bramkarz próbował to złapać, nie zdołałby utrzymać takiej piłki. Widać, że stres chociaż na chwilę z niego uleciał. Obejmują prowadzenie i to daje jego drużynie wyraźne szanse na wygraną.
Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. I zaczynamy zza linii bocznej. Nie do wiary! Jakim cudem nie ma gola?
Tomku, też tego nie rozumiem. To była stu, co ja mówię, dwustuprocentowa okazja.
Dobrze, teraz mija rywala. Teraz centra do Lewandowskiego. Gol! Lewandowski! Przepięknie się złożył do tego woleja. Brawo, Robert!
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. No a potem był ten strzał z woleja. Idealnie podszedł pod piłkę i uderzył prostą nogą.
No to mamy dwa do zera. Dobre wycofanie ze skrzydła. Chyba będzie gol! Pewna interwencja bramkarza. Piłkę ma Kamila Bili. Ruszyła teraz ze skrzydła ku bramce. Ale szatak teraz na piłkę.
Tu nie ma wątpliwości, było przewinienie. Rzut wolny. Będziemy mieli zmianę. Sędzia daje sygnał, dochodzi do roszady. No i strata, nie mają piłki. Tak, teraz podaniami starają się rozciągnąć obronę. Ładnie teraz ucieka. Dobre teraz zagranie na przedpole. I proszę, bramkarz był na miejscu. Na jedenasty metr z rogu i nici z kornera. Wybija piłkę. I teraz uderza. Zablokowane uderzenie. O, dobrze teraz zainterweniował. Lewandowski. Zobaczmy, co teraz zrobi Graham. Abidi musi to trafić. Niemożliwe, nie ma bramki.
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
I strzał na bramkę. Blokuje teraz bardzo groźny strzał. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Rozpoczyna się druga połowa spotkania. Saints są w fenomenalnej dyspozycji. Mają dużą przewagę. Połyka kolejne metry. Jest ciekawie. Musi poszukać miejsca na strzał. Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna? Może się okaże za chwilę.
Uwaga, posyła piłkę w pole karne. Jest komu zagrać. Dobrze, zablokowany strzał. Mało ma miejsca. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Z piłką Robert Lewandowski. Bramkarz wybronił, tyle że piłka wciąż w grze. Z tej akcji jednak nic nie wyjdzie. Dobrze go tam wypuścił. Nie ma! Obronił ten strzał. Frank Rijkaard. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Z piłką Robert Lewandowski. Zablokował teraz ten strzał, ale dalej groźnie. Przerwa w grze. Sędzia dopatrzył się przewinienia. Będzie wolny. Tymczasem dojdzie do zmiany. Popatrzmy, czy to zmieni jakoś obraz gry. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Saint-Maximin z piłką. Teraz stworzył sobie szansę. Uwaga! Gol, proszę Państwa! Teraz ich przewaga rośnie do trzech trafień. No, zanosi nam się na rzeź.
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
Wracamy więc do gry. Saints są poza zasięgiem przeciwnej ekipy. Knight holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. Muszą teraz wracać szybko. No teraz Graham musi strzelać. Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają cztery bramki przewagi.
Powtórka. Możemy ponownie rzucić okiem na całą akcję. To wycofanie piłki było prima sort. Celny strzał z bardzo niewielkiej odległości. Z takiego miejsca naprawdę trudno o pomyłkę.
Mamy już zatem cztery do zera. Wrzutka w pole karne. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Może będzie okazja dla Graham. Tak nie można się zachowywać w szesnastce. Sędzia gwizdże rzut karny. Czas na zmianę. Zaraz ktoś wejdzie na boisko. Lewandowski. Kibice ściskają kciuki. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce.
Popatrzmy raz jeszcze na tę interwencję. Zupełnie nie w tę stronę. Piłka bez problemu wpada do bramki. Ktoś tu kogoś nie wyczuł, a ktoś bezlitośnie to wykorzystał.
Powiększają przewagę. pięć do zera.
Rusza flanką, bo zrobił się tam teraz niezły korytarz. Nie daje się teraz zatrzymać. Ale w obronie nie gra jedna osoba. Ostatecznie akcja zostaje przerwana. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. A teraz będzie dobra okazja. Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Jeśli ktoś choć raz w życiu stał na bramce, to wie, że w takiej sytuacji jest się bez szans. Powiedzmy sobie to jasno, bo co można tu zrobić, kiedy się staje w obliczu dwukrotnej przewagi liczebnej?
I Raptors tracą piłkę. Doszedł do piłki Szuker. Tak, proszę bardzo! Trafia po raz drugi! On jest dzisiaj po prostu nie do zatrzymania!
Teraz możemy jeszcze raz przyjrzeć się ostatniej fazie tej akcji bramkowej. No właśnie, to była dwójkowa akcja i można było sobie wybrać, kto umieści piłkę w siatce. Bramkarz bezradny, słowem, to musiał być gol.
Zdecydowane jest to prowadzenie i raczej zupełnie niezagrożone, bo to już końcówka spotkania. To podanie powinno znaleźć partnera. Może teraz zagrozić obronie. Dalej piłka w grze! Sędzia postanawia teraz doliczyć trzy minuty. Saint-Maximin z piłką. Schodzi ze skrzydła. Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. A sam strzał był już formalnością z takiej odległości, ciężko nie trafić.
Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Tu już się nic nie zmieni. Sędzia kończy spotkanie. Zwycięstwo drużyny gospodarzy.
Wspaniały występ i prawdziwy pokaz siły. Cały zespół doskonale wiedział, co ma robić na boisku, a każdy trybik świetnie wykonywał swoje zadania.